Witam Państwa na dorocznym budzeniu gdańszczan. To już ósmy raz się spotykamy z Państwem. Życzymy Państwu wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, słodyczy i żebyśmy tanecznie, radośnie w ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty sobie weszli. Dziękujemy tym obudzonym, którzy przyszli do nas. Wzywamy tych, którzy jeszcze się nie obudzili, ale damy im szansę, strzelając z naszych różnych wynalazków, drodzy Państwo.
Ognia! Wiwat! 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 Wiwat Nowy Rok!